Cześć Państwu, ja jestem Kamson. Yy, polecam wam subskrybować ten kanał, bo niestety jesteśmy najmniej rozwijającym się kanałem w Polsce. Yy, polecam dać łapkę w górę, komentarz, fajnie byłoby. Dzisiaj jest dzień, gdzie musimy przeżyć jak najwięcej czasu. Jest, mamy specjalne kurtki, tutaj jest mega ciepło akurat, moim zdaniem jest ciepło. Yy, Za kamerą jest fajna osoba, niestety ja się nie mogę pokazywać, bo ta, jakby ta osoba nie chciała, żeby się pokazywać. Ja nie mogę pokazywać, bo ogólnie jesteśmy szefem tego kanału. Mam specjalne ledy, specjalną latarkę do tego. Mogę wam powiedzieć tylko, że tutaj jest szpital, to jest budynek, tam jest droga, to, tam jest też budynek. Taka historia. Zapraszam was, teraz ogólnie będziemy no... No to, to jest ogólnie specjalne, bo to jest, to nie miało iść do ścięcia i po prostu nic z tego nie miało być, nic z tego nie chcieli robić. Dlatego jak nic z tego nie robią, to ja to po prostu to opuściłem. Bo że raczej tak to się będzie marnowało to drzewo. Więc i tak będzie.
Typek idzie. Typek idzie.
Więc no. Więc po co ma się marnować? Um, dlatego my trochę coś yy, zrobimy z tego le, które ładnie, no takie, no jak widzicie, że taka skórka jest brzydka. Ale tak już tego nie robimy. To więc no. Ale niedługo wystartuje mój nowy sklep, który ogólnie będzie miał różne rzeczy, bluzy, koszulki, do tego jakieś spodenki. Będą oryginalne bransoletki moje. Prawdopodobnie czapki z daszkiem też. Więc też fajnie. Więc później pokażę, dam wam nazwę kanału. I wystartuje też moja nowa piosenka. Będzie prawdopodobnie też z płyty. To będzie nowa piosenka, która prawdopodobnie nie będzie się nazywała Lamborghini albo Bentley. Wiem, że prawdopodobnie zgapiam od jednego youtubera taką piosenkę Bentley, ale ja mam Bentley, ale in, co, jest co innego. Jest, inaczej się to będzie śpiewało, dlatego nie zgapiam niego, tylko nazwę da, dam taką, bo po prostu nie mogę wymyślić innej, a Lamborghini sobie do tego nie, nie pasuje.
No, mojej też yy, kamerzysty. Bo ogólnie miałem być kamerzystą, ale jest też taki jeden youtuber. Lecz mogę być taki yy, kamerzystą kropka zero dwa. Zapraszam was też na mojego Instagrama, czyli kamson kropka jeden jeden jeden. Są tam godziny odcinka i ogólnie różne rzeczy. Są też nice. Dlatego serdecznie was zapraszam. I później prawdopodobnie pokażę, dam wam zdjęcie mojego Instagrama. A i będą tam różne też zdjęcia. Więc jest fajne. Nice. Więc nice. Przepraszam, że teraz jest taka cisza. Ale też wiecie, tak nie gadam. Ze względu na to, że niestety no. Niestety no. Lecz powoli już jest to ognisko, a sprawa jeszcze dlaczego? Że to będzie mniejsze, to to już to będziemy mogli to, na przykład jak będzie na przykład już takie, to będziemy mogli to od razu spróbować. No to teraz jest jeszcze. Um, a i przepraszam was bardzo, ale miał ogólnie wlecieć jeszcze film. I więc dzisiaj jeszcze wleci. Jak wy to będziecie oglądali pojutrze, to to przed... No to... A dobra, nie <laughs> wiem już wam jak, jak to powiedzieć. Ale film no, musi być. A prawdopodobnie dzisiaj jeszcze też wleci. A i ten film jest nagrywany w poniedziałek, a u was będzie chyba w środę. Albo jutro, bo na podstawie. No. Ale jeszcze wszystko Nie.
Nie wiem.
Jeszcze teraz krowaliśmy. Ale mega zimno się robi, niestety. Już ty marzniemy.
Więc no. Lecz teraz się wybierzemy tam. Awaryjnie biorę lampkę. Tutaj będziemy chodzili. Awaryjnie biorę. Albo jeszcze zabiorę nóż. Nie będę to lampatka. No nie, nie widać, a zaraz może to ogólnie tutaj były śmieci. Eee, tutaj ogólnie było stado śmieci. Więc to zburzyli i to wszystko zabrali. Bo tutaj ogólnie miała też być tam piwnica. Yy, lecz jest tam piwnica, ale na dole też, z tego co wiem. Yy, więc no. To, to też jest stąd. To, to by ogólnie było okno całe. Tutaj też było. Więc okno też zostało rozwalone. Jesteśmy tutaj. Widzimy ten tam. A jeżeli zostawicie pod tym filmem pięćset łapek w górę, wybieramy się do opuszczonego psychiatryka z kolegą. Moja, ogólnie osoba za kamerą mi nie wierzy zbytnio, ale to jest prawda, <laughs> uwierzcie mi. Nawet zobaczycie filmik z tego. Tam ogólnie też jest taki budynek. Nie wiem, czy widać, ale tam też jest budynek. To jest już opuszczony budynek, bo tam ogólnie kiedyś by była pralnia taka. Lecz teraz jest już tej pralni nie ma. Dlatego normalnie tam można robić różne rzeczy, choć jest zakaz wchodzenia, bo w każdej chwili może się to zawalić. No i to rozwalę więc też, bo ogólnie w tym roku prawdopodobnie będą to rozwalał, rozwalał całe. Więc no słabo. No normalnie nie, to tam. Tutaj jesteśmy. Wszystko jest pod opieką B H P. Mamy wszystkie zbędne rzeczy awaryjne. Więc nic się nam nie stanie. Ja chodzę do straży, też pożarnej, dlatego też się znam na rzeczy. Więc do mojego sklepu później będziecie mieli w jakimś przecinku link. Będą bluzy z napisem kamson Skład, bo chciałam powiedzieć, że buduję, buduję skład. Normalnie będą mieli umowy, więc będzie skład cały. Więc dobrze. Bo nie będziemy sobie tylko tak sami. Sam albo sami. Tylko będzie więcej, wiecie, osób.
Jest fajnie. Która zostać też bardzo takie rzeczy. Będę was zapraszał na przykład. Będą dwa kanały ogólnie. Będzie też Kamson Squad i zwykły Kamson. Bo Kamson Squad ze względu na to, że tam będą też różne rzeczy, ale nie wiem, czy będzie jeszcze Kamson Squad. Muszę się nad tym zastanowić trochę. Choć może będzie, bo są jakieś tam możliwości. Ale nie obiecuję nic. Zapraszam was teraz tam. Zobaczcie na ten szpital. A na ten czas daję stop. Więc zaraz na chwilę będzie stop. Więc niestety muszę kończyć, bo okazało się, że jest tak zimno, że jednak nie dam rady, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Będziemy się jeszcze widzieli, jedynie, że jeszcze chwilę mogę ponagrywać. Choć nie wiem, bo już jest lodowato dosłownie. Ledwo co ogólnie da się chodzić. Jest mróz. A i na tym odcinku czasami będą przekleństwa, lecz przy, jak tak to przepraszam. Będę po prostu może je zasłaniał. Um, a, I maski nie mogę zdjąć ze względu na to, że nie mogę, nie chcę pokazać jeszcze swojej twarzy. Lecz będę zdejmował maski, ale to w innych filmikach i bardzo, i to bardzo późniejszych. Więc ja w sumie będę kończył. Więc do zobaczenia. Ewentualnie jeszcze kilka sekund ponagrywam. A i zapraszam was do e, po tą lampę. Po Ultra zero dwa. Najlepsza lampa moim zdaniem. To też taki mini mini. Gdzie nie zabrałem dzisiaj. Yy, I możecie popatrzeć, jak po prostu to będę zdejmował. Moja osoba może to nawet pokazać. Przy okazji to tak zaczniemy. Wiecie, na niebiesko. Zimno jest i to lodowato. Ja mogę napisać nawet wam tutaj. Moje idzie. Kam. Źle piszę tutaj teraz. Kam. Son.
Kropka, to jest ogólnie na mojego I G, pamiętajcie, kropka jeden, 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 kamson. K A M S O N jeden, jeden, jeden. Do zobaczenia. Na razie. Ja właśnie muszę już kończyć, więc do innych filmików.